Czy będąc na L cztery możesz podpisać umowę o pracę na przykład z nowym pracodawcą? W świetle prawa nie ma żadnych przepisów, które uniemożliwiałyby podpisanie umowy o pracę podczas zwolnienia lekarskiego i mam tutaj na myśli podpisanie nowej umowy o pracę, czy też umowy o pracę z obecnym pracodawcą. Oczywiście musimy pamiętać o zachowaniu formy pisemnej, to normalne. No i tutaj wydaje się, że Państwowa Inspekcja Pracy, jak i Sąd Najwyższy są zgodni. Natomiast ja bym mimo wszystko poszukał dziury w całym. No bo jeśli na przykład masz zwolnienie, z którego wynika, że musisz leżeć, musisz odpoczywać i udasz się do nowego pracodawcy celem podpisania nowej umowy o pracę, to jak na ten fakt zareaguje ZUS? Czy może nie będzie starał się podważyć zasadności tego zwolnienia, udowadniając ci, że niewłaściwie z niego skorzystałeś? Albo też inna sprawa, przyjmijmy, że umowę przywiezie ci kurier, podpiszesz ją i odeślesz, natomiast wcześniej musiałeś bądź musiałaś wziąć, nie wiem, udział w jednym czy w dwóch spotkaniach właśnie w siedzibie tej firmy. Czy tutaj również ZUS nie będzie starał podważyć się zasadności twojego zwolnienia? Podpisanie nowej umowy na L cztery jak najbardziej, natomiast cały proces warto sobie dobrze zaplanować.